Witajcie widzowie, dzisiaj nagrywamy Strefę Kwadratów. Ostatnio był Battlefront, no to dobra odmiana. O, level. O, Piotr 2007 joinął.
No dobra, jestem już, ja ogólnie live'a robię teraz, więc...
Tak, no zapraszam na jego live'y. Znaczy...
Ogólnie wiesz, że ten ochroniarz maskowca był na tym... W Netherze już, razem z nim byłem.
O, to fajnie.
A to nie jest moja łódka.
Nie, w ogóle.
Tam.
Ja chciałem widzom pokazać twoją platformę zwierzęcą. Patrzcie, jaka ładna platforma.
Wiem, wiem, chciałem gdzieś...
Ogólnie teraz content ze strefy kwadratów jest słaby, gdyż nie mam nastroju, by to nagrywać, dlatego że już za 2 dni koniec, więc jakoś nastroju nie mam, by to nagrywać. Ale staram się nagrywać, bo żeby widzowie mieli dobre wspomnienia, bo druga edycja, no mam nadzieję, że będzie taka sama, nawet lepsza, ale ojejku.
No. No widzisz?
Co?
Ogólnie takie coś jest na razie. Nie możesz sobie nakarmić.
Ogólnie takie coś. A co to jest? Co to jest za solniczka pełna wody?
Ale to, no to nie jest solniczka, tylko ogólnie tutaj chcę ryby hodować.
Ryby, dobra.
Ale czemu ty się podpisujesz? Czemu?
Ja się nie podpisuję, ja piszę, co tam jest. Pomagam ci. A nie, ta tabliczka będzie jeszcze potrzebna do eventu, sorry.
Akwarium. <laughs> Nic nie szkodzi.
Dobra, jednak się nie... Ej, co to? A nie, tu jest moja łódź. Znaczy, to jest twoja łódź, ale mogę sobie ją zabrać. <laughs> Co ja gadam?
Witam, witam pana. Psychosobczak mówi witam, witam pana Gluta.
Co?
Psychosobczak na live'ie mówi witam, witam pana Gluta.
Czemu witam pana Gluta? Gdzie ja w ogóle płynę, co?
No bo cię wita.
Ale co? Czemu on mnie wita?
No bo jesteś u mnie na live'ie.
A, no. A. Teraz powinien, gdybym był dobry w montażu, bym teraz powiedział, że taki facepalm powinien bym zrobić. Ale ja...
Jezu, jak oni się pchają do wyjścia.
Co? Co ci się pcha?
Dobra.
Co?
A jak te kury się pchają do wyjścia?
No pchają się, bo cię nie lubią. Mech, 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 mech. Pociski roku.
Dobra, chodź za mną.
Dobra, ja potrzebuję tutaj 3 lazurytów i w ogóle w zamian dam schody Werwiksowi, bo potrzebuję sobie łuk z enchant. Co ja gadam?
Ale czemu ty zabierasz innym rzeczy?
A, dałem mu schody w zamian.
A inne schody, dobra.
To tak jakbym ci zabrał pieniądze, a potem bym ci dał za to schody. Co byś wybrał? Ja bym wybrał schody.
Pieniądze bym wybrał.
Dlatego swój diament trzymam zawsze przy sobie.
Dobra widzowie, tak więc teraz idziemy. Ten.
Ogólnie nie wiem, mogę tak mu przez czat napisać, jaki jest IP do tego serwera, czy...
Tak, ale on nie jest dodany, więc i tak nie wejdzie.
Dobra, trudno.
I to IP wkrótce pewnie nawet, no wiesz, bo będzie kolejny sezon.
Dobra. Jak chcesz. No panie, ale nie musisz likwidować tego IP na kolejny sezon. Możesz po prostu świat zresetować.
Jezu, człowieku. Ty to traktujesz jak nie wiem co.
Co człowieku. Nie musisz w ogóle nowego konta.
Czekajcie widzowie, bo mieliśmy, wiem, enchantować rzeczy sobie, ale postanowiłem zrobić drogę. O. Koks. Ojejku. Diaksowe rzeczy się już dla mnie nie liczą.
Dobra, to ja mu napiszę zaraz na czacie.
Co?
Ja mu zaraz napiszę na czacie IP.
Sorry, tak cicho mówisz, że nic nie słychać, nie żartuję, to akurat słyszałem, tylko na początku nie.
Halo.
Halo, halo. Co, czemu tylko... Nie, dobra, to trzeba na więcej zenchantować ewidentnie. Dobra. To ja nie, wiecie, nie jestem ekspertem od Minecrafta. Ja to tam tylko chcę być taki, no wiecie. Ale ten serwer to jest bardzo mocno roleplayowy. Bardzo... Po prostu roleplay wielki moim zdaniem. Czyli wiecie, ja to...
Tak, Adamix, powiem ci tak, że Plox, mój kolega, nawet bez dodawania kiedyś wchodził, bo ogólnie...
Jak? Jak bez dodawania? Co kiedy?
No pan Plox przecież, znaczy pan Glut, ty zbanowałeś tego Ploxa i on wszedł.
Nazwałeś mnie Ploxem, dziękuję. Znaczy, no mów dalej, mów dalej.
Pod tym samym nickiem też wszedł, ale ze spacją i to była już
No tak, bo miał dwa konta.
różnica. Jaka
Ojejku, ludzie po prostu... Lubię ten serwer, kocham go.
Dobra, możesz spróbować Adamix, może ci się uda.
Tylko spróbuj. <laughs> Bo wiecie, wy teraz nie wiecie, jaka zaistniała sytuacja, widzowie, po prostu. Wispio 7 się chce dostać na serwer. Według mnie to jest trochę, nie wiem, jakby, nie chcę go obrażać, ale trochę Janusz biznesu, dlatego że, no wiecie, czekajcie, co mu mogę za to dać?
O.
Dlatego, że niedługo serwer, przecież ta edycja się kończy, to dam mu za to 4 mączki własnej, no.
Dobra, no kurczak, chodź. No dobra, tyle.
Kurczak, kurczak, no chodź, chodź, kurczak, kurczak. Albo nie, nie, ja mu za to dam sieć, <laughs> dlatego...
Dobra, może ja na krowę.
Uznajmy, że sieć ma wagę diamentów teraz. I o, i jeszcze tutaj mamy, bo wiecie, ja sobie przygotowywuję te moje... O, trochę... O, i to wygląda... Będę aniołem po prostu, będę aniołem.
O, wódce.
Będę aniołem.
Płyniemy.
Wiem, że ja już jestem aniołem, ale będę większym aniołem.
Będę większym aniołem.
No ja wiem, po prostu mam dobre serce. No nie no, pewnie mam. Pewnie mam. Tam mączki kostnej resztki mu oddamy. Gdzie jest moja sieć? A, oddałem mu, trudno. Nie obchodzi mnie to. Teraz idziemy do mojego domku zenchantować sobie. Masz enchant w domu?
Jest.
Uratujesz mi.
Dobra, krowo, chodź.
Masz enchant?
Co mam? Jedynie na wyspie ty masz chyba i ochroniarz maskowca.
Ochroniarz ma, dobra, to będzie szybciej nawet. To ochroniarz, idę do ciebie, znaczy w sumie go nie ma na serwerze. Nie idę do, znaczy idę do ciebie, ale nawet, no, tak. Nie jestem zbyt śmiesznym człowiekiem.
Tylko że ja nie mam enchantu.
Próbuję mieć śmieszne, co, zbagowałem się. Próbuję mieć śmieszne żarty, lecz ich nie ma. Tylko czasami to jest takie coś. Jak chcę być śmieszny, to nie jestem śmieszny, a jak nie chcę być śmieszny, to jestem śmieszny. To jest takie coś.
Bo jak próbujesz być śmieszny, to wiesz, to próbujesz być na siłę.
To jest cringe, a nie jak próbuję być śmieszny, to jest cringe. No.
Dobra, bo w sumie skoro ogólnie się zbliża event, więc skończę może most do ciebie. Do końca.
Tak byś mógł. Okłamałeś mnie, ochroniarz nie ma enchantu.
No nie, nic nie mówiłem, że musi mieć.
Ojej, to powiedziałeś pewnie, że pewnie ma. <laughs> Dobra. To ja, ten filmik będzie się nazywał, że przygotowywuję sobie rzeczy na event, a...
O, dobra, ty.
Ojejku, co? Bez dodawania?
No.
What?
No.
Kurczę, to każdy może joinąć, no nie, na szczęście serwer się kończy. <laughs>
<laughs>
Dobra, to, ej, to jest dobra okazja dla wszystkich widzów. Serwer aktywny! <laughs> Cringe. No. Udało się, no to ciekawe bardzo. Ja go idę zabić, jakby co, nie żartuję. No witam, przyjacielu, no, siema.
Tam próbowałeś, widać portal do Netheru.
Co mnie bijesz? Co za agresywny?
<laughs>
Agresywny! Agresywny. No agresywny, ja do niego, cześć kolego, on do mnie, mnie puka rączką, no to agresywny.
Będzie go teraz wyzwała.
Na kogo ty wychowujesz swoich widzów, człowieku?
Ja, ale weź, to jest nowy widz dopiero, on dopiero dzisiaj mnie zasubskrybował.
Nowy! Dobra, chyba łuku po prostu się nie da bardziej ulepszyć.
No.
Co? Tego też się nie da? A dobra, da. No ja tak na serio to chcę klatę najpierw sobie ulepszyć, bo wiecie, ja mam stalową, no, no, no. No nie, no błagam. Nie no, lepiej jakoś, nie, dobra. Potrzebuję od Werwixa bardzo dużo. Wymagam od niego po prostu.
Dobra, chodź spać, chodź spać.
Adam! Widzowie, okazało się, że potrzebujemy więcej lazurytu, więc po prostu weźmiemy wszystko od Werwixa i no, potem ja was oglądam i gram. Ale ja nie mam live'a teraz, no jak on może mnie oglądać?
Ogląda mój live.
On nawet pewnie o mnie nigdy nie słyszał.
No bo to jest... To powiem mu, żeby cię zasubskrybował.
Czemu ja mam nagle siódmy... A, no tak, bo enchant i w ogóle. Przecież.
Ty mi załatwiałeś widzów.
Ja ci załatwiałem widzów.
Ja ci
Ale ci widzowie raczej praktycznie w ogóle do ciebie nie chodzili, więc trochę... Czekajcie.
kilka ten. Ale nie chcesz?
Nie Piotr 2000, ale co nie Piotr?
No,
Nie Piotr. To co mnie ogląda?
że nie, że nie.
Co on nie może... Nie. Dobra widzowie, kilka razy mnie wywaliło z serwera, więc idziemy po 20, całe 28.
O nie, jaka hegemonia tych!
Co?
Jezu, jaka tam była hegemonia tych... Jaka hegemonia tych chłopów, Jezu.
Każdy ma w swoim życiu jakieś słowo, którego po prostu nadużywa. Twoim słowem takim jest hegemonia, a moim to raczej jest zasubskrybuj kanał i naprawdę to widzów zrób.
Znaczy na subskrybuj kanał, ale siemanko da fajta czy coś takiego.
<laughs> Przecież to już nie istnieje. Kiedy to ostatnio mnie oglądałeś?
<laughs> No oglądałem twoje stare...
Jeszcze się śmieję! On mnie oglądał na bank z jakieś 8 miesięcy temu ostatnio.
Oglądałem twoje stare filmiki z tych kwadratów.
Ale... Zastanawiam się...
Co?
Co? Co? On coś mówił, już nic.
Co się zastanawiasz?
Zastanawiam się, czy seria, którą będę miał na kanale za chwilę, czyli Strefa Kwadratów edycja druga, dalej ma pozostać pod nazwą Strefa Kwadratów, czy jakąś inną?
Zostaw jako...
Właśnie też tak myślę, ale koledzy mi doradzają inaczej. Ale co, przecież będę się słuchał własnego sumienia, no to... Och, no.
No. No ja się czasami też właśnie kolegów się pytam, jak ma być, ale...
No dobrze, bo my jesteśmy mężczyznami, no. Co ja gadam?
Ale ja się pytam ogólnie...
Ludzie, doradźcie mi, bo ja nie wiem, naprawdę nie wiem.
Ale ja się ogólnie zawsze pytam, gdy ogólnie naprawdę jest jakaś trudna decyzja, nie?
Ho do twojego doku. What? Ho do twojego doku.
Domku, a dobra.
Jak on pisze ho? Przecież to się pisze CHO.
Domku teraz napisał.
Ale CH.
Ja jestem w ortografii bardzo solidny. O Jezu, co to? A to...
Ja też jestem bardzo solidny.
Raczej kto to? <laughs>
Trzeba zdetonować creepera. Nie udało mi się.
Mógłbyś.
Dobra, płyniemy do portu. Nie, ty.
Mam nadzieję, że widzowie się trochę przy tym odcinku śmieją, bo naprawdę ja nic nie...
O!
Ja YouTube'a tworzę tylko dlatego, żebyście się śmiali, widzowie.
Swoboda.
Postęp... Łowca... Czego? Łowca potworów. Wow.
Dobra.
I buty skórzane.
A tak. No i teraz nie musisz do domu.
A to ja robię czarną magię, nikt mi proszę nie wchodzi do domu. Co to? No to ej, ej!
No trochę bombardowaliście most.
Co za prowokacja?
O co ci chodzi z prowokacją?
Mam jeden level, uhuhuhu. Co, czyżby coś cię biło?
A nie, bo na Adama idzie teraz. Dobra.
Mogę tu grać w ogóle?
O nie!
Czemu ty go zabiłeś?
No myślałem, że ten, że...
To jest szkielet! O, jeszcze powie, że myślałem, że to ja.
Ja chciałem mu machać, pomachać mu chciałem.
Pomachać, to niezłe machanko. Tak jakbyś chciał pomachać koledze, a ty mu dałeś z plaskacza.
<laughs>
Pomagać ci chciałem, a dałeś mu z plaskacza, brawo. <laughs> Lecz czy da się umrzeć od plaskacza? Kto to wie? Ja nigdy nie, mi się nigdy nie zdarzyło. A więc okej, widzowie, teraz właśnie skończyliśmy enchantować i przygotowywać się na event.
Takiej pracy plac.
Kurczę, spadłem. I budki mi za chwilę też zniszczą, więc można będzie już nowe. No. Dziękuję wam za oglądanie filmu. Oddałem lazuryt Werwiksowi. Jeszcze mogę mu tak w zamian dać trochę mojego kobla. Tak, kobel mu dam, bo mam jeszcze dwa staki. Dołącz na mój serwer, linka wysłałem. Tak Piotr 2007 pisze. A ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym materiale. Nie wiem, czy to już nie będzie event przypadkiem, ale się z wami żegnam. Pa, pa.